Monika Mazur-Chrapusta to dla wielu fanów serialu „Na sygnale” urocza i charakterna Martyna, szefowa stacji. Aktorka w mediach społecznościowych chętnie dzieli się zdjęciami z planu, ale także efektami sesji zdjęciowych. Zobaczcie, jak kusi, niewiele pozostawiła wyobraźni. Monika Mazur-Chrapusta to urodzona 5 czerwca 1991 roku. We Wrocławiu polska aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna, prezenterka telewizyjna. W telewizji debiutowała w 2005 roku w serialu „Biuro Kryminalne”, w 2016 roku ukończyła studia na Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie. Prywatnie aktorka od 2012 roku jest w związku z Tomaszem Chrapustą. Para 27 lipca 2019 roku stanęła na ślubnym kobiercu. W 2020 roku powitali na świecie synka, śliczna aktorka, która może pochwalić się licznym gronem fanów, od 2014 roku gra w nagradzanym telekamerami serialu „Na sygnale”. Wciela się w nim w postać Martyny Kubickiej, bohaterki, która do stacji w Leśnej Górze trafia jako świeżo upieczona absolwentka ratownictwa medycznego na Akademii Medycznej w Warszawie. Grana przez Mazur-Chrapustę bohaterka w serialu ma męża i córeczkę. Prywatnie aktorka chętnie dzieli się w mediach społecznościowych kadrami z planu, swoją codziennością oraz efektami sesji zdjęciowych. Ostatnio opublikowała także kadry, które rozpalają wyobraźnię męskiej części jej publiki. Zobaczcie, jak kusi serialowa Martyna na swoich zdjęciach.